Czujesz, że teoretycznie wszystko masz, ale coś ci nie gra, że czegoś brakuje w tym życiu. Może boisz się narzekać, bo przecież masz takie idealne, piękne życie, no a jednak wewnętrznie nie czujesz tej satysfakcji. No to prawdopodobnie idziesz ścieżką niezgodną z planem duszy. Prawdopodobnie robisz coś, co wyidealizowali ci w przeszłości rodzice, znajomi, inni ludzie. Porównywałaś się do innych, chciałaś takiego samego życia, takiego pięknego, obfitego. No i jakby osiągnęłaś ten cel, ale teraz nie czujesz tego czegoś. Czujesz taki wewnętrzny brak, który po prostu ci ciąży i boisz się nawet powiedzieć o nim głośno. Boisz się sama przed sobą tego przyznać. Jakbyś czuła się winna, że przecież wszystko masz, a, a narzekasz. No właśnie dlatego, że twoja dusza nie jest szczęśliwa. Ty, twoje prawdziwe ja nie jest szczęśliwe. I tylko odkrycie twojego prawdziwego, życiowego potencjału, zawodowego powołania jest w stanie dać tobie to szczęście i obfitość, płynące prosto z serca, a nie po prostu tak, bo sobie ktoś wymyślił, ty sobie wymyśliłaś i tak przeżyłaś swoje życie według planu. Jeżeli chcesz wejść w głąb siebie, sprawdzić, co tak naprawdę jest dla ciebie, co będzie dawało ci motywację wstawania każdego dnia z łóżka z pełną po prostu radością, co spowoduje spełnienie i satysfakcję na maksa, a przy okazji będzie dawało też duże pieniądze, to zapraszam Ciebie na serię spotkań jeden na jeden ze mną, w trakcie którego odkrywamy to wszystko, w trakcie którego pracujemy również nad Twoimi przekonaniami, emocjami. To jest głęboka, transformacyjna praca. Idealnie przed rozpoczęciem nowego roku kalendarzowego. Także jeżeli jesteś zainteresowana, to zapraszam Ciebie do linku w opisie mojego profilu. Obecnie trwa promocja na serię spotkań, ale również na odczyt energetyczny do końca listopada, także idealna okazja, korzystaj. A jeżeli tego typu treści o aktywaniu swojej mocy, um, wartości, powoływaniu, powołaniu Ciebie interesują, wskakuj na mojego YouTube'a.